Przyjdą takie dni już niedługo, że będziemy, jak Dzieje Apostolskie opisują, sprawować publiczną służbę non-stop. Nie będzie momentu, kiedy się chrześci-, kiedy się zaczyna spotkanie i kiedy się kończy. W pewnym sensie trochę, trochę to, co my na tych, co dwa tygodnie na tych naszych spotkaniach robimy, trochę yy, tak zaczyna wyglądać, bo są tacy ludzie, którzy tu są już od ósmej rano i są, bywa, i do siedemnastej. Inni przychodzą o dziewiątej, jest wtedy modlitwa. O dziesiątej teoretycznie zaczynamy, ale jeszcze, ja dzisiaj, wybaczcie, przytrzymałem jeszcze ten początek, bo niektórzy przychodzili z dobrym jedzeniem, więc żeby jeszcze zdążyli rozłożyć to jedzenie. <clears throat> A gromadzimy się, i to jest niezwykle istotne, gromadzimy się, żeby w jeszcze jeden sposób, wyjątkowy sposób spotkać się z Jezusem. Bardzo ostatnich parędziesiąt lat w Kościele bardzo mocno w nauczaniu, w głoszeniu Słowa Bożego i tak dalej, bardzo mocno podkreślaliśmy, pokolenia całe podkreślały osobistą relację z Jezusem. I nie ma na tej sali nikogo, kto jest wierzący, kto by zaprzeczył temu faktowi, że osobista relacja z Jezusem jest de facto wszystkim, co mamy. No i w związku z tym ja zaprzeczę temu faktowi. <laughs> Nie dlatego, żeby to nie była prawda, tylko prawda albo jest cała, albo jest półprawdą, a wtedy to jest żadna prawda. Widzicie, głosząc osobistą relację z Jezusem, która może w sobie ta prawda zawierać całą prawdę, poszliśmy w pewnym momencie w skrajność indywidualistycznego rozumienia osobistej relacji z Jezusem. No i że liczy się moja relacja z Jezusem, liczy się moja relacja z Bogiem, liczy się moja relacja z Ojcem, liczy się moje namaszczenie, liczy się mój chrzest w Duchu Świętym, liczy się moje wypełnienie. A Jezus za każdym razem, zwróćcie uwagę, kiedy mówi o relacji z Bogiem i na przykład uczy uczniów się modlić, mówi: wy tak mówcie, Ojcze nasz, który jesteś w niebie. Nawet jak jesteś sam czy sama w komorze modlitewnej, nadal kto z nas byłby tak szalony, żeby poprawiać Jezusa i żeby w komorze samotnie się modląc, żeby się modlił Ojcze mój, który jesteś w niebie.
Mój Ojciec jest mój tylko i wyłącznie przez Jezusa Chrystusa. Amen? Nie, nie, a skoro tak jest, to już nas jest dwóch. To już jest Jezus, już jestem ja. Nie? Więc to jest Ojciec nasz. No ale skoro jest tak, że jest Jezus, że to jest to, to objawienie, które otrzymał Paweł na temat ciała Chrystusa, to, to niektórzy rozważają, kiedy on otrzymał to, to objawienie na temat ciała Chrystusa. Paweł dostał objawienia, przynajmniej wstęp objawienia o ciele Chrystusa dostał, zanim jeszcze się nawrócił. Kiedy Jezus się pojawił przed nim i powiedział mu: Szawle, Szawle, dlaczego mnie prześladujesz? A on mu powiedział: Panie, ja cię nie znam. Przerażony. Powiedział, że się zjawiła niesamowita potęga. Mówi, ja cię nie znam. Mógłby dodać, gdyby był bezczelny, ale kto jest bezczelny w takich sytuacjach? Ja tylko znam ludzi, którzy w ciebie wierzą i którzy twierdzą, że ciebie znają. Ja tylko ich znam bardzo dobrze, znam ich twarze, kobiet i mężczyzn, bo ich prześladuję. Ale ja ciebie nie znam. A Jezus na to powtarza mu drugi raz i mówi: Szawle, Szawle, pytam się ciebie, dlaczego mnie prześladujesz? I Szaweł rozumie, że po pierwsze objawia się moc Boża, objawia mu się Bóg. To jest, to jest jasne objawienie. I kiedy się Bóg objawia i o coś się pyta, to Bóg się nie pyta dlatego, że nie wie i oczekuje od ciebie odpowiedzi. Więc jeżeli Bóg zadaje mu pytanie, to nie dlatego, żeby się chciał czegoś od Szawła dowiedzieć, tak? Zadaje mu pytanie, żeby się Szaweł czegoś dowiedział. Rozumiesz? To, ta, ta scena powinna być przez nas naprawdę regularnie kontemplowana. Regularnie kontemplowana. Z wielu powodów. Jezus przyznaje się przed Szawłem do wszystkich, na których on podniósł rękę. Nie jako do swoich ludzi, ale przyznaje się do nich jako do swojego ciała. List do Efezjan mówi, że my jesteśmy krwią z jego krwi i kością z jego kości. Wiecie, co to znaczy we współczesnym e, biomedycznym języku? Że mamy jego D N A. A skoro ja mam czyjeś D N A, to ja jestem strukturalnie i organicznie nim, a nie sobą. Każdy z nas ma wyjątkowe D N A. Ja mam w sobie wyjątkowe D N A Syna Bożego, Chrystusa. I On się przyznaje, że jest mną przed Szawłem, który, który mnie prześladuje.
Dlaczego o tym mówię? Ponieważ skoro tak, to moja osobista relacja z Bogiem przez Jezusa musi być osobistą relacją mojej społeczności z Nim. Rozumiecie, to, to jest, to jeżeli mówienie o mojej osobistej relacji z Bogiem jest tylko opowieścią o tym, co ja mam, a nie co my mamy, to jesteśmy w absolutnym błędzie. Dzisiaj będę jeszcze rozwijał tę myśl. Po prostu. Moja osobista relacja z Bogiem wyraża się nie tylko moją osobistą modlitwą, ale tym, jak wygląda modlitwa mojej wspólnoty, mojej społeczności, mojego kościoła. Jak wygląda nasze spotkanie z Nim. W Duchu Świętym przez Jezusa z Ojcem. Czy to jest zrozumiałe, co, co, co mówię teraz? Zobaczcie, my ze względu, ze względu na ten właśnie indywidualizm, który jest obcy Słowu Bożemu, obcy objawieniu, obcy myśli Jezusowej, ze względu na ten indywidualizm gromadzimy się jako chrześcijanie od wielu, wielu lat. Niektóre zgromadzenia od setek lat. Gromadzimy się i nieustannie gromadząc się, mamy w sercu podstępne przez diabła zasiane pytanie, co mi to daje? Że ja muszę się spotkać z innymi jeszcze braćmi i siostrami. Co mi to daje? Co mi to da? Ja już pomijam, że niektórzy nazywają osobistą relację z Bogiem, kiedy się sami modlą, tak, w swoim pokoiku do Niego, że nadal pytają, co mi to da. To dzisiaj całe nowo powstałe, znaczy niektórzy myślą, że to są nowo, że to są nowe rzeczy, to są stare rzeczy. Szkoły teologiczne, które się podnoszą, rzekomo biblijne i zadają pytanie, czy modlitwa w ogóle ma sens, skoro Bóg wszystko wie. <clears throat> Ale nadal, rozumiecie, to jest to, to jest, to jest moje pytanie. Staję na modlitwie i teraz co ja mam robić? Ostatnio rozmawiałem z jednym bratem, który mnie zapytał, po co ma uwielbiać. <laughs> Nie wiem, czy słyszycie. Uwielbienie jako narzędzie, które ma się czemuś przysłużyć. Po co, jak patrzysz na genialny wschód słońca i po prostu masz to doznanie tylko i wyłącznie estetyczne, po co się dalej gapisz? Czemu ci to służy? Niczemu, rozumiesz? Zachwyt bierze przez zaskoczenie. Czasem nie.
Każdy facet, który się zakochał, i tak, nie będę mówić, że każda kobieta, która się zakochała, bo kobiety się nie mają czym zachwycać za specjalnie, jak się zakochają, a w każdym razie nie o ten aspekt zachwytu mi teraz chodzi. Każdy facet, jak się zakocha, wie, że, że, że ma w sobie potrzebę uwielbienia. Po prostu. I szuka oblicza swojej ukochanej. Po co? Żeby ją uwielbiać. Ja mojej żonie ostatnio zrobiłem zdjęcie, jak spała. Po prostu, bo, no bo nie, nieważne dlaczego, bo ona spała, a ja nie, ale się jej przyglądałem i uznałem, że wow! Aż musiałem zrobić zdjęcie. No brawo, potem jej mówię, Madzia po prostu wow, zobacz, a Madzia mówi, ale ja mam nos. No właśnie dlatego mówię, kobiety tam... Ale każdy facet wie, co jest grane. To jest moment uwielbienia. Do czego mi to jest potrzebne? Nie wiem do czego, po prostu tak jest. No jesteśmy stworzeni, żeby uwielbiać. Żeby też być uwielbianymi, ale żeby uwielbiać. Teraz, teraz ta osobista relacja i osobiste odniesienie do Boga, okej, musi być, uważajcie na to, osobistym odniesieniem się ciała Chrystusa do swojej głowy, a nie tylko i wyłącznie moim odniesieniem. Jeżeli ktoś przychodzi do mnie i mi mówi, moja modlitwa osobista jest super, ale nie wiem, po co mi jest Kościół, to znaczy, że on nie ma w ogóle modlitwy osobistej. Jeszcze raz to powtórzę. Innymi nieco słowy. Jeżeli ktoś uważa, że ma świetną modlitwę osobistą, ogromne namaszczenie i tak dalej, i tak dalej, ale potem, kiedy się modli, nieważne z jakim kościołem, z braćmi i siostrami, w jakimś zgromadzeniu, modlitwy wspólne mu się nie podobają, to znaczy, że robi coś kompletnie nie tak w ramach tego, co nazywa swoją modlitwą osobistą. Duch Święty prowadzi do modlitwy indywidualnej tak samo, jak prowadzi do modlitwy społeczności. Tak czy nie? Więc, więc, więc jeżeli ktoś mówi, że Duch Święty prowadzi go do genialnej, indywidualnej modlitwy, ale potem już Duch Święty mu się nie udziela na wspólnej modlitwie, to znaczy, że gdzieś działa inny duch. Bardzo często, powiedziałbym, ludzie, którzy mają takie rozdwojenie, powinni się zastanowić, pod jakim duchem się modlą, kiedy się nie modlą z innymi. I powinni raczej zaufać modlitwie z innymi. Już nie wspomnę o tym, że, że, że mam parę przykładów konkretnych przypadków ludzi, <clears throat> którzy w momencie, kiedy zaczęli rozważać, co się dzieje, dopiero wtedy przyjęli świadomie, że mogą być pod wpływem demona. Ja mówię o wierzących ludziach.
I że ten demon zapewniał im genialną, rzekomo w cudzym słowie, modlitwę indywidualną, no ale jak byli potem konfrontowani z Duchem Świętym, który działa, bo my jesteśmy jak naczynia połączone, jak komórki w jednym ciele. Amen? I on jak potem stawał i on mówi, że gdziekolwiek się nie pojawi, mówi, chrześcijanie wszędzie na świecie źle się modlą. Jasne, tylko ty się modlisz dobrze. Mm. Czy ja teraz rozmawiam z moim bratem, czy ja rozmawiam z jakimś dziadem, który, który właśnie mu zatruwa umysł? W imieniu Jezusa, dobry wieczór, szmaciarzu. To było do demona, nie do, nie do brata. <clears throat> Dlaczego y, taki dłuższy nieco wstęp? To jest bardzo dla nas istotne. Jeżeli, jeżeli oczekujemy zmiany, jeżeli oczekujemy przełomu, roz, przełom to już mamy, ale rozwoju tego, co się w nas dzieje, potrzebujemy sobie z tego zdać sprawę. Okay? Że jakość modlitwy wspólnej przekłada się na jakość modlitwy osobistej, indywidualnej z Bogiem i odwrotnie, jakość osobistej, indywidua- modlitwy indywidualnej przekłada się na jakość modlitwy wspólnej. A każda nasza społeczność, każde zgromadzenie, choćby dwóch czy trzech osób, uważajcie na to, co teraz powiem, albo jest modlitwą, albo nie ma sensu w ogóle. Jeżeli się gromadzimy w dwie albo trzy osoby, to kto jest pośród nas? Zauważcie, Jezus nie powiedział, kto się, jeżeli gdzieś się modlą dwie albo trzy osoby, to ja jestem pośród nich. Co On powiedział? Jeżeli gdzieś się gromadzą dwie albo trzy osoby w moje imię, to ja jestem pośród nich. Rozumiesz? Jeżeli spotykasz brata albo siostrę na ulicy, przelotnie, no to albo jesteś chrześcijaninem, albo nie, albo jesteś chrześcijanką, albo nie. Jeżeli jesteś, a jakie mam podstawy, żeby twierdzić, że nie jesteś, skoro jesteś, to nawet jak się spotykasz przelotnie z bratem czy siostrą na ulicy, to robisz to w imieniu Jezusa, tak? Bo cokolwiek czynicie, czy jecie, czy pijecie, czy cokolwiek innego czynicie, wszystko na chwałę Bożą czynicie przez imię Jezusa, tak? Skompilowałem dwa teraz cytaty. Zgadza się? Więc skoro się spotykasz w imię Jezusa z drugą osobą na ulicy, jeszcze jej mówisz tej osobie, amen, dobrze cię widzieć, to mówi, o, błogosławię cię w imieniu Jezusa. Rozumiesz, to właśnie macie czterdziestosześciosekundowe nabożeństwo. Ponieważ właśnie Jezus, rozumiecie, w tym momencie dosłownie staje między wami i mówi, ale dobrze was widzieć. Chyba że jesteś fałszy, fałszywcem skończonym i mówisz komuś, błogosławię cię, a masz na myśli spaduwa dziadu, bo masz, bo się spieszę.
Zatem, zatem, każde spotkanie dwóch wierzących osób jest, powinno odbywać się w duchu modlitwy de facto. Dlaczego? Bo jak się oni spotykają we dwójkę, to Jezus się z nimi spotyka. Przyjrzyjcie się tak, nawiasem mówiąc, tak, jakości naszych spotkań. Bywa, że chrześcijanie od początku do końca, spotkanie trwa siedem godzin, od początku do końca nie, nie witają się nawet z Jezusem. Ja już nie mówię, żeby się z Nim pożegnali. Ale ze sobą jak najbardziej. Teraz, więc, kiedy my się gromadzimy, nieważne co robimy, sam fakt zgromadzenia powoduje, że powinniśmy wejść w tryb adoracji kompletnej, bo Pan Panów i Król Królów jest pomiędzy nami. Amen? W momencie, kiedy się modlimy, oddajemy Mu chwałę, jasne, że to jest adoracja. W momencie, kiedy się nie modlimy, po prostu ktoś gada tak jak ja teraz, a, a wszyscy siedzą i słuchają, to nadal powinna być adoracja. Rozumiesz? Myśmy się tu dzisiaj modlili, nie tylko dzisiaj, ale chodzi mi o to, że dziś to było szczególne, żeby wszyscy, którzy tu coś będą mówić, usługiwać słowem, żeby mówili tak, jak mówi Słowo Boże, jak pisze Piotr w swoim pierwszym liście, żeby kiedy otworzą usta, żeby to były jak wyroki Boże. Ok? Ale jednocześnie, kiedy ja se zaraz siądę i ktoś tu inny będę mówi, będzie mówić, chcę i będę się wstawiać w duchu za nim, będę, nie przestanę się modlić. Się nie możemy przestać modlić, będę się modlić o to, żeby to, co ten drugi, druga osoba będzie mówić, żeby nadal było wyrokiem Bożym dla mnie. Rozumiesz, wyjdzie tutaj brat, wyjdzie siostra, bo wyjdą za chwilę i chodzi mi o to, że, że ja nie chcę ich słuchać. Z całym szacunkiem, to są fajni ludzie, ale co, co mnie oni interesują? Okej? Jako ludzie, jako ciała. To wszystko sczeźnie. Mnie interesuje, kim oni dzisiaj są jako Chrystusowie. I nie idzie mi teraz, że każdy z nas to jest alter Chrystus. Nie idzie mi o całą tą teologię katolicką. Idzie mi o realne rozpoznanie tego, że Chrystus jest w nas. W naszej społeczności, w każdym i w każdej z nas. I my do, gdybyśmy my, rozumiecie, bo czasem to jest tak, wychodzi tu ktoś, naucza, nieważne czy tu gdziekolwiek na chrześcijańskich zgromadzeniach, i potem wychodzą ludzie i mówią, no, no, no słabe to było. Albo wow, ale gościu dzisiaj pojechał. Czas najwyższy, żebyśmy wychodząc z głoszenia Słowa Bożego, jeżeli Słowo Boże się kończy i trzeba wyjść na przerwę, żebyśmy wychodząc mówili, ale żebyśmy dzisiaj dali czadu. Słyszałeś, jak wszyscy słuchali? Kurde, z pół sali się modliło. Drugie pół jeszcze nie, ale niech ich Bóg błogosławi i szczerze. Rozumiesz, o co mi idzie? Czy myśmy dzisiaj słuchali brata? Czy myśmy słuchali Chrystusa? Czy myśmy słuchali siostry? Czy myśmy słuchali Chrystusa? Szawle, Szawle, dlaczego mnie prześladujesz?
I, do, I dokładnie ten człowiek później naucza o ciele Chrystusa, o jedności ciała Chrystusa. Albo ciało się modli, albo ty się nie możesz modlić, jak się odrywasz od tego ciała. Po prostu twoja modlitwa osobista, jeżeli się nie przekłada na modlitewną jakość wszystkich innych twoich spotkań z innymi chrześcijanami, nawet jeżeli się naprawdę spotykacie po prostu, żeby pójść w góry i się nie odzywać do siebie, to, to po prostu, jeżeli z tych gór wracacie i nie macie wrażenia, że byliście na rekolekcjach osobistych z Panem Jezusem, to to było nonsensowne wyjście. To, to było chodzenie w ciele. A więc dzisiaj będzie trochę jakichś tam opowieści, nie jakichś tam, tylko będą świadectwa konkretne, będzie nauczanie, będzie też modlitwa w sensie właściwym modlitwa, modlitwa. Ale chciałbym dzisiaj zaproponować, i będziemy tego coraz więcej robić w przyszłości, i więcej, i więcej. Chciałbym zaproponować, żebyśmy zaczęli z taką świadomością, że cokolwiek robimy w imię Jezusa, robimy to w duchu osobistego spotkania z Nim. To jest jeden z elementów przełomu. Jak przyjdzie właściwe przebudzenie jawne, nie tylko to, co się, o czym my wiemy, ale takie, które się ujawni. W wielu miejscach dokładnie, rozumiecie, ludzie będą przychodzić i nie będzie porządku nabożeństwa. Będzie trwać publiczna służba. Będzie jedzenie, tak jak u nas na zewnątrz, i jakieś miejsce, gdzie się coś będzie działo. Ale wszędzie coś się będzie działo, gdziekolwiek ktoś będzie stać w imieniu Jezusa. Ktoś będzie podawać kawę i ktoś, kto odbierze tę kawę, po prostu, bo będzie niewyspany, nagle zostanie uzdrowiony z raka. Ktoś inny będzie smarować chleb masłem i nakładać na to jakąś wędlinę i da komuś głodnemu, a ten głodny dozna uzdrowienia wewnętrznego. Ktoś inny zapyta, przepraszam, ale to jest, bo ja nie przyszedłem na chrześcijańskie zgromadzenie, a ktoś mu powie w imieniu Jezusa Chrystusa tak czy siak błogosławię cię i ten ktoś pomyśli sobie, przyszedłem na inne zgromadzenie, przyszedłem do siłowni, ale tutaj zostanę. I odda życie Chrystusowi. Rozumiesz, co się dzieje? Nie ma takich ludzi, którzy usługują tutaj z przodu, a ty tam z tyłu tylko bierzesz. Nie, nie, rozumiesz? Dlatego, dlatego chrześcijanie są tak paradoksalnie, idiotycznie smutni. Bo przychodzą dzisiaj, żeśmy sobie o tym jeszcze przed otwarciem tego, troszeczkę żeśmy sobie o tym mówili, bo wszyscy wiedzą, że Pan Jezus powiedział, że szczęście jest w dawaniu, a nie w braniu, a w każdym razie znacznie więcej szczęścia jest w dawaniu, aniżeli w braniu. A jak się gromadzimy, większość chrześcijan się gromadzi, żeby brać, a nie żeby dawać. Dlatego są smutni. Dlatego potem biorą antydepresanty. Dlatego pytają, czy znasz dobrego chrześcijańskiego psychoterapeutę? Znam. Nazywa się dawanie. Jest jakiś antydepresant, który nie jest grzechem? Jest. Nazywa się dawanie.
Dlatego, dlatego zanim cokolwiek dzisiaj zrobimy dalej, proponuję, żebyśmy dzisiaj wstali. A jeszcze tylko... To jest, nie, to jest normalnie Pan z wami, wszyscy. To jest, proponuję, żebyśmy wstali, nie wiedzą po co, ale oczywiście. Za chwilę, jak wyjaśnię po co, po co mamy wstać, to wtedy wstawać. Wstań. Nie wiem, bo to nie, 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 nie wiem, ja nie wszystkich znam, ale nie wszyscy mo- są może wierzący, tak? Może nie wszyscy tu są już chrześcijanami. Ale ci, którzy są chrześcijanami, bracia i siostry, do tego zachęcam, żeby teraz wstać i dać komuś coś i nie przestać dawać, aż dopóki się nie rozejdziemy. To, co możesz ty dać, to jest błogosławieństwo na przykład. I nie traktujcie tego lekko, że no okej, no każdy... Nie, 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 nie. I nie dokładajcie też tych głupich teologii, że ale my mamy wszystkie błogosławieństwa. Widzisz, o co mi chodzi? Ja mam wszystkie błogosławieństwa, ale ja tobie wszystkich swoich jeszcze nie dałem. Każdy z nas jest obdarowany w pełni wszystkim, całym błogosławieństwem. W tym sensie spodziewanie się, że my coś jeszcze od Boga mamy dostać, rozumiecie, to jest dopiero idiotyczne. Chrześcijanin, który nadal uważa, że Bóg mu czegoś jeszcze nie dał. To jest dopiero śmiechu warty paradoks. Bo on stoi i wyznaje, Panie, w Tobie mam wszystko. Ale jakbyś tak mógł sobie przypomnieć, że w Tobie mam wszystko. Rozumiesz, ja mam wszystko. I nie, nieważne ile dam. I teraz nie chodzi mi o materialne rzeczy, chociaż one się też materialnie wyrażają, tak? Pierwszy rozdział listu do Efezjan. Tam, jak ktoś nie wie, o czym mówię, to tam o, o tym przeczyta. Ale teraz idzie o to, żebyśmy my zaczęli dawać tylko w momencie, kiedy uruchomisz ten proces, po pierwsze w duchu i w duszy poczujesz się lepiej, po drugie, kiedy dobra zaczną się przesuwać przez twoje życie, przez twoje ręce jako błogosławieństwo wszelkiego rodzaju, wtedy zauważysz, ile masz i jeszcze lepiej się poczujesz i jeszcze więcej dasz, wtedy jeszcze więcej podziękujesz. A więc podnieś się, pobłogosław kogoś. Może masz inną rzecz jakąś dobrą, którą chcesz komuś dać. To, to daj. Teraz, zaraz na początku. Rozpoznaj w bracie i w siostrze Chrystusa. Jesteś też wierząca? Tak jest. Panie Jezu, dobrze Cię widzieć. W tej konkretnej siostrze. Rozumiesz? Tu, dziś na tej sali, Duch mi teraz mówi, jest przynajmniej kilkanaście osób. Kilkanaście osób, które są winne innym osobom, które też siedzą teraz tu na tej sali. A jedna stoi. Podziękowania.
A i, i noszą wdzięczność w sercu, ale nigdy tego nie wyraziły. Co w sercu, to na ustach. Okay? I wyznawanie wiary łączy się z wyznawaniem wdzięczności. To jest jedyna forma Eucharystii. To jest dziękczynienie. Im mniej dziękujesz ludziom, tym mniej dziękujesz Bogu. I nie oszukuj się, że kiedy tylko Bogu dziękujesz, a nie ludziom, że Bogu za cokolwiek dziękujesz. To jest religia wtedy. Więc możesz iść komuś podziękować, nie tylko błogosławić. Rozumiesz? To jest niezwykle istotna rzecz, którą masz do dania. Co masz, czego byś nie otrzymał? Co masz, czego byś nie otrzymał? Jeszcze raz zapytam, Słowo Boże tak pyta, co masz, człowieku, czego byś nie otrzymał? No to teraz uważaj, zapytam się ciebie, komu ostatnio podziękowałeś, bracie, za swoje buty? Sam se kupiłem, nie? Widzisz, o co mi chodzi? Co masz, czego byś nie otrzymał? Sam se kupiłeś, bo co? Skąd masz pieniądze? Co masz, czego byś nie otrzymał? Dziękuję Bogu, że mam dobrą pracę. Świetnie! A ludzie, z którymi pracujesz, dzięki którymi pracujesz, usłyszeli kiedyś od ciebie, hej, dzięki. Dzięki za dobre warunki pracy, dzięki za przychylność, dzięki za wspaniałomyślność, dzięki za premię. Usłyszeli? Bywa, że chrześcijanie w ramach swojej pseudowdzięczności, kiedy dziękują Bogu, nie zauważają, że wbijają się w pychę, bo dziękując Bogu uważają, że nie zawdzięczają niczego drugiemu człowiekowi. Tymczasem Bóg się udziela przez innych ludzi. Jak Jan mówi, jak możesz mówić, że kochasz Boga, którego nie widać, kiedy nie kochasz człowieka, którego widać, to ma na myśli między innymi dziękczynienie. Jak możesz mówić, że dziękujesz Bogu, którego nie widać, kiedy nie dziękujesz ludziom, których widać?